Ministerstwo Obrony Narodowej zdecydowało, że Korea będzie obok Stanów Zjednoczonych najważniejszym, kluczowym partnerem w zakresie modernizacji polskiej armii. Resort zdecydował, że Korea, firmy koreańskie będą realizowały z, razem z polskim przemysłem trzy kluczowe projekty. Pierwszym jest projekt czołgów podstawowych K dwa Black Panther, drugim jest projekt armata haubicy K dziewięć Thunder, trzecim jest projekt samolotów F A pięćdziesiąt. Na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach możemy zobaczyć wszystkie te firmy, które zaangażowane wraz z ich propo-, propozycją. Jeżeli chodzi o czołgi K dwa Black Panther, program ten zakłada, że Polska pozyska ich aż tysiąc sztuk. To bardzo dużo, bo oznacza to tak naprawdę trzy, cztery pełne brygady wraz z zapleczem, e, technicznym. Te czołgi mają być dostosowane do polskich wymagań, czyli w odniesieniu do ich podstawowej wersji, która jest w tej chwili w służbie w, Amery-, w koreańskiej armii, mają zostać do, dopancerzone. To jest taki główny, główny, główny wariant. Ten czołg, który zostanie dostosowany do polskich, e, wymagań, będzie nosił oznaczenie K dwa P L i od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ma być produkowany w Polsce. Do tego czasu koreańska firma Hyundai Rotem Company zobowiązała się, że dostarczy naszej armii dwie-, sto osiemdziesiąt czołgów K dwa w tej podstawowej wersji. One, zgodnie z decyzją Ministerstwa Obrony Narodowej, mają trafić na wyposażenie przede wszystkim osiemnastej Dywizji, ale także szesnastej Dywizji Zmechanizowanej, czyli będą zlokalizowane na ścianie wschodniej, głównie na Mazurach. Jeżeli chodzi o sam czołg, eksperci oceniają to, że oceniają, że jest to jedna z najnowocześniejszych konstrukcji obecnie dostępnych na rynku. Jest on lżejszy o dziesięć ton od Abramsów, które również za, za, zamówiliśmy w ich najnowszej wersji oznaczonej S E P V trzy, ale dzięki temu dysponuje zdolnościami przeprawowymi, którymi nie dysponuje amerykański czołg. Czyli mówiąc to, przekładając to na język operacyjny, te czołgi mogą się przeprawiać przez przeszkody wodne, jeziora, rzeki do głębokości, do, głębokie na, do czterech metrów. Czołgi amerykańskie ze względu na turbinę napędzającą je nie mają takich, e, takich możliwości. Jeżeli chodzi o produkcję czołgów K dwa Black Panther w Polsce, zajmować się tym będzie Polska Grupa Zbrojeniowa. Przedstawiciele holdingu nie zdecydowali jeszcze, w której fabryce należącej do holdingu będzie on produkowany.
P G Z ma do dyspozycji kilka zakładów, które mogą się podjąć tej produkcji. To są Wojskowe Zakłady Modernizacyjne w Poznaniu, to jest firma Bumar Łabędy. W ograniczonym zakresie mogą być wspomagane także na przykład przez Obrum, które jest częścią P G Z-u, mogą być wspomagane przez Rosomaka w kwestii spawań na przykład, mogą być wspomagane przez Hutę Stalowa Wola. To będzie decyzja P G Z-u. Ministerstwo Obrony Narodowej zapowiedziało niedawno, że aby jeszcze bardziej zwiększyć możliwości produkcji pancernej Polskiej Grupy Zbrojeniowej, częścią holdingu stanie się w najbliższym czasie firma Cegielski z Poznania, ale to jeszcze jakby krok następny. Drugim programem realizowanym przez polską armię wspólnie z Koreą jest program armatohaubicy K dziewięć. To można powiedzieć brat bliźniak polskiego Kraba, bo dysponujący takim samym uzbrojeniem, różniący się technikaliami. Ministerstwo Obrony Narodowej zdecydowało, że polska armia pozyska w najbliższych latach ponad dwieście, ponad sześćset siedemdziesiąt sztuk tej broni. dwieście dwanaście ma zostać dostarczone w wersji obecnie produkowanej K dziewięć A jeden do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Po tym, po dwa tysiące dwudziestym szóstym roku następne egzemplarze mają być produkowane wspólnie z polskim przemysłem, przede wszystkim Hutą Stalowa Wola, która obecnie zajmuje się produkcją polskich armatohaubic Krab. Co bardzo ważne, porozumienia podpisane z firmą Hanwha koreańską zakładają, że polski, polski przemysł razem z koreańskim przemysłem będą wspólnie pracowały nad następcą armaty K dziewięć. Nie tylko nad polskim odpowiednikiem, polską modernizacją tej haubicy, która otrzyma oznaczenie K dziewięć P L, ale nad haubicą, która dopiero powstanie i zastąpi zarówno w polskiej armii armatohaubicę Krab i K dziewięć, a w koreańskiej arm-, armatohaubicę K dziewięć. Celem tego jest także oferowanie tej broni na rynki zewnętrzne. To bardzo ważne dla polskiego przemysłu, bo w ten sposób zyska duże zdolności eksportowe. Koreańska firma wyeksportowała haubicę K dziewięć do kilku krajów, umieszczając w nich produkcję. Pierwszym była Turcja, a w ostatnim Australia. Pozwala to polskim podmiotom wejść no, w sprawdzony system uruchamiania produkcji i eksportu uzbrojenia do innych krajów trzecich. To duża szansa dla polskiego przemysłu. Jeżeli chodzi o polską armię, to ilość armatohaubic K dziewięć pozwoli szybko uzupełnić stany osobowe. Jeżeli planujemy powiększyć mocno armię, to potrzebujemy bardzo dużo tego typu broni. Co ważne, M O N podkreśla, że będą równolegle produkowane w Polsce armatohaubice Krab i armatohaubice K dziewięć przez koreańskie podmioty. Ostatnim programem, który będzie realizował wspólnie Polska Armia razem z, z partnerem koreańskim, jest program samolotów F A pięćdziesiąt. Tutaj niestety jeszcze czekamy na umowy wykonawcze, które określą dokładnie kwotowy zakres, ile zapłacimy za te samoloty, ich terminarz dostaw, ale także udział polskiego przemysłu. Tutaj y, Z oczywistych powodów będzie on znacznie mniejszy niż w przypadku pojazdów e, wszelkiego typu, nie tylko armatohaubic i czołgów K dwa, ale także innych transporterów opancerzonych, gdzie polski przemysł może współpracować z koreańskim. W zakresie lotnictwa ta współpraca będzie musiała być mniejsza, ponieważ my mamy raczej na terenie Polski firmy produkujące śmigłowce Mielec i Świdnik, niż firmy zajmujące się produkcją samolotów. Ale strona koreańska zapewnia, że udział polskich podmiotów i tak będzie mógł być znaczący, ponieważ mogą być one poddostawcami kluczowych podzespołów, tak jak dostarczają polskie firmy, na przykład z grupy P G Z, podzespoły dla Airbusa czy Boeinga.